Cały rok w zasadzie czekam, kiedy na te Mazury będę mógł przyjechać, bo strasznie się tu relaksuję. Dla mnie to miejsce to jest w ogóle taka oaza spokoju. Aczkolwiek no, przez ten weekend tego spokoju będziemy mieli mało, będziemy atakować każdy odcinek na maksa, będziemy jechali najszybciej, jak tylko potrafimy, jak się tylko będzie dało, no i na pewno da nam to przyzwoity wynik.
Wyjątkowo techniczny i do tego jeszcze dochodzi nam pogoda. Mamy okres jesienny blisko, także no niestety można było się spodziewać, że któregoś roku ta pogoda tak akurat nas zaskoczy, jak tutaj teraz w tym roku. Znaczy nie nas, no. Myślę, że tu bardziej chyba organizatora, bo walczą jeszcze z trasą, aby ją doprowadzić do jakiegoś stanu, aby można było po nim jechać. Także nie będzie na pewno łatwo. To zapowiada się jeden chyba z trudniejszych rajdów Polski szutrowych.